Proszę Państwa, ci z Państwa, którzy liczyli na mój występ artystyczny, trochę się zawiodą. Ja w ogóle bardzo Państwa przepraszam, że ja Państwu chcę zepsuć urlop trochę, <clears throat> bo chcę porozmawiać o rzeczach poważnych. Chcemy, przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim po to, by nie to, że zachęcać Państwa bardzo serdecznie, tylko do udziału w referendum szóstego września, tylko po to, by powiedzieć, że kto na te referendum szóstego września się nie zjawi, będzie współodpowiedzialny za dalszą degradację Polski. To jest rzecz bardzo poważna. Ja w swojej kampanii prezydenckiej wielokrotnie podkreślałem, że startuję na ten urząd przede wszystkim, a właściwie tylko z jednego powodu, że jako prezydent będę miał okazję, możliwość rozpisania referendum w sprawie zmiany ordynacji wyborczej. I Bogu dzięki <clears throat> nie trzeba było obejmować tego urzędu, ponieważ władza tak spanikowała, że w końcu Komorowski w ostatnim odruchu desperacji takie referendum rozpisał. Także ja uważam, że osiągnęliśmy cel. Referendum zostało rozpisane. To jest przeogromne zwycięstwo. Właściwie to było kilka zwycięstw. Pierwsze to jest, że pierwsze zwycięstwo polegało na tym, że referendum zostało rozpisane i nie musiałem zostawać prezydentem, Bogu dzięki. Druga sprawa, Komorowski nie jest prezydentem, co też jest sprawą dosyć istotną dla dobra Polski. I trzecia sprawa, władza pierwszy raz od ćwierćwiecza po prostu się przestraszyła. To jest bardzo ważna rzecz, to jest potężne zwycięstwo, bez względu na to, co się dalej stanie z tym ruchem, bez względu na to. Ten ruch ma jedno, jedno zadanie, zachować cały czas transparentność, uczciwość i być w kontrze względem tego złodziejskiego, bandyckiego systemu. To jest podstawowa, podstawowe nasze zadanie. <clears throat> Żebyśmy mogli, żeby władza w jakikolwiek sposób, yy, yy, znaczy nie w jakikolwiek sposób, tylko żeby wynik referendum był wiążący dla władz, czyli żeby władza musiała dostosować się, dostosować się do żądań obywatelskich, do urn wyborczych musi przyjść minimum pięćdziesiąt procent uprawnionych do głosowania. To jest potężna liczba. Ja chciałem przypomnieć, że w, w referendum dotyczącym akcesu, przystąpienia Polski do Unii było no, chyba około sześćdziesiąt procent brało, brało udział. Władza wtedy wy, wypompowała potworne pieniądze, ogromne pieniądze na propagowanie tego referendum. Zauważcie, co dzieje się teraz. Nie mówią absolutnie nic. Jest cisza jak makiem zasiał, a jeżeli w jakikolwiek sposób odnoszą się do referendum, to tylko w kontekście dyskredytowania, ośmieszania jednomandatowych okręgów wyborczych, które rozwalają im cały ten system, tą całą spółdzielnię, tak to nazwijmy, gdzie w symbiozie tak naprawdę żyją od S L D przez Platformę po PiS wszystkie partie polityczne, a szczególnie ich oligarchia.
Tak naprawdę ja osobiście widzę ogromną przepaść między, jeżeli chodzi o podmiotowość Polski, czy jakby stosunek do Polski między Kaczyńskim a Tuskiem, ale już naprawdę, uwierzcie mi, nie widzę żadnej różnicy między oligarchiami, oligarchami tych partii. Czyli jednym słowem nie widzę żadnej różnicy między Hoffmanami a Nowakami. Żadnej. Wszyscy są nastawieni na życie wygodne za nasze pieniądze z podatków, za życie, za, za życie za, na, za nasze pieniądze przez kilka kadencji, wręcz dożywotnio. Ale o tym za chwileczkę porozmawiamy. Skąd taka determinacja? Ja wcale nie uważam Jowów za jakiś system taki jedyny i idealny do końca świata. Ale ponieważ w Polsce, na przykład w Czechach funkcjonuje ordynacja proporcjonalna, czyli podobna jak w Polsce, z tym, że tam dokonano jednej rzeczy po tej, po tej tak zwanej transformacji ustrojowej. Tam zrobiono dekomunizację. I tu nie chodzi o rewanżyzm, tylko chodzi o to, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku stara nomenklatura uwłaszczyła się wespół z częścią opozycji, którą przyjęła do siebie, uwłaszczyła się na państwie i obywatelach. Oni po prostu sprywatyzowali dla siebie to państwo. I ten układ personalny trwa po dziś dzień. To jest, to jest państwo prywatne, państwo partii politycznych. W Polsce nie mamy demokracji, władzy ludu, a mamy partiokrację, władzę partii politycznych. Cała konstytucja jest napisana pod partyjne interesy. W osiemdziesiątym dziewiątym roku nie została w Polsce przeprowadzona dekomunizacja. Jak powiedziałem, uwłaszczono się na państwie i na obywatelach i o tym wam zaśpiewam teraz piosenkę. Na wszelki wypadek tekst tutaj jest gdzieś tej piosenki, czy nie? Także, bo to wujek już starszawy i zapomina.